Witamy wszystkich serdecznie. W związku z nadchodzącym wyjątkowym okresem mamy przyjemność zakomunikować, że grupa Kruk Pabianice życzy Wam wesołych, spokojnych oraz rodzinnych świąt Bożego Narodzenia. Mamy nadzieję, że będą one pełne szczęścia i pozwolą choć na krótki czas zapomnieć o codziennych problemach i złych wspomnieniach. Pozdrawiamy z tego miejsca wszystkich pasjonatów airsoftu oraz militariów. Życzymy, aby pod waszymi choinkami znalazła się masa replik i wyposażenia, które pozwolą w nadchodzącym sezonie urozmaicić jakość rozgrywek i oczywiście będą Wam służyć przez długie lata. Życzymy również hucznego sylwestra, oby huki te były efektem nieba pokrytego fajerwerkami, aniżeli wpadających przez okna granatów operatorów CBŚ. Na imprezie sylwestrowej życzymy świetnej zabawy oraz szczęśliwego nowego roku bez kaca i innych pochodnych dolegliwości. Dla świadomości waszej oraz wszystkich oczekujących prezentów grzecznych dzieci, święty Mikołaj zostanie zwolniony w przeciągu najbliższych 24 godzin. Pozdrawiamy.
Proszę pana, ale ja naprawdę zapłaciłem co od tych prezentów.
To wyjaśni dochodzenie.